Na rajdowe emocje zaprasza ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.
Ile razy jestem w Argentynie, mam ochotę zabrać z sobą do Polski jakiegoś pieska. Tutaj jest ich naprawdę mnóstwo, bardzo fajne, oj, ten ktoś mu krzywdę zrobił. Bardzo fajne, przyjazne, trochę się boją, ale są ciekawe. Niestety w większości te pieski są bezdomne. Nie bój się, mały, nie bój. Te pieski w większości są bezdomne. Tutaj koczują sobie na ulicach, ale są przesympatyczne. Spotykamy je wszędzie. Nie bój się, mały, nic ci nie zrobię. No chodź, chodź. O, jeszcze tego czarnego sobie obejrzymy. Chodź, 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 chodź. O, też się zdenerwował. No cóż, psy nieprzyzwyczajone do obecności kamer. A tak wygląda całe to miasteczko.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.